Za nami 15. Międzynarodowy Festiwal Muzyki Sakralnej na Podbeskidziu Sacrum in Musica. W siedzibie kurii diecezjalnej oficjalnie podziękowano piekarzom dostarczającym darmowy chleb do jedynego działającego w Polsce Bielskiego Banku Chleba. Trwa zdejmowanie azbestu ze ścian Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Armii Krajowej w Bielsku Białej. W miniony czwartek na stadionie lekkoatletycznym w Wapienicy zainaugurowano cykl zawodów dla młodzieży szkół podstawowych. Dwie nowe gry miejskie dla spragnionych dobrej zabawy i poznania Bielska Białej szykują wspólnie Wydział Promocji Miasta i Turystyczna Inicjatywa Klastrowa Bielska Białej. Za nami 15. Międzynarodowy Festiwal Muzyki Sakralnej na Podbeskidziu Sacrum in Musica. W ramach festiwalu odbyły się cztery różnorodne koncerty, wszystkie skierowane ku świętości i temu, co bliskie duchowi ekumenizmu. Cały festiwal w tym roku zadedykowano jednak błogosławionemu Janowi Pawłowi II. Naszemu papieżowi zaśpiewał góralski zespół Turnioki, chór męski z Gruzji Anchiskati oraz Deborah Wilson z niemieckim zespołem Gospel Soulmates. Koncert inauguracyjny odbył się w Kościele Jezusa Chrystusa Odkupiciela Człowieka na osiedlu Karpackim. Wypełniona po brzegi świątynia zabrzmiała monumentalną muzyką oratorium Świętokrzyska Golgota. Dzieło autorstwa Zbigniewa Książka do muzyki Piotra Rubika powstało z inspiracji polską Golgotą, czyli sanktuarium relikwii drzewa Krzyża Chrystusowego na Świętym Krzyżu.
Dziś, gdy jesteśmy świadkami ambiwalentnych postaw wobec wartości, na których zresztą została wzniesiona cywilizacja chrześcijańska i europejska, festiwal Sacrum in Musica, posługując się słowem i dźwiękiem, przemawia, wzrusza, budzi sumienia, inspiruje, każe się zatrzymać, pomyśleć, spojrzeć w górę i uświadomić sobie ludzką tożsamość. Artystom, organizatorom i uczestnikom tego 15. jubileuszowego spotkania Sacrum in Musica życzę, aby z piękna muzyki i obrazów czerpali nowy zapał w dążeniu do życiowej doskonałości. Niech cała gama festiwalowych emocji nie tylko pobudzi do nie tylko powierzchownych wzruszeń, ale niech stanie się uświęceniem czasu, ale także pomostem ku wartościom nieprzemijającym.
W siedzibie kurii diecezjalnej oficjalnie podziękowano piekarzom dostarczającym darmowy chleb do jedynego działającego w Polsce Bielskiego Banku Chleba. Bank Chleba działa już od 14 lat i chyba trudno byłoby policzyć, ilu rodzinom przez ten czas umożliwił przetrwanie w najtrudniejszych chwilach, gdy w portfelu brakowało pieniędzy na najpotrzebniejsze rzeczy. Placówka działa w strukturach Środowiskowego Centrum Pomocy, które zapewnia lokal i pracownika, ale formalności prawne związane z rozliczeniem przekazywanego pieczywa następują w oparciu o współpracę z diecezjalnym Caritasem. Umożliwia to ominięcie niedopracowanych przepisów zobowiązujących piekarzy do płacenia dodatkowego podatku od przekazywanego przez nich darmowego chleba. Podczas spotkania w kurii 8 piekarzom, którzy w ostatnim roku podarowali do banku chleba prawie 57 tysięcy sztuk pieczywa, za ten gest w obecności prezydenta miasta Jacka Krywulta dziękował ksiądz biskup Piotr Greger. Wartość dostarczonego przez piekarzy chleba tylko za 2013 rok opiewa na 162 tysiące złotych. Regularnie po pieczywo zgłasza się około 550 bielskich rodzin.
No wszyscy wiemy dokładnie, jak upadają sklepy, jak upadają zakłady i tak samo i piekarzom nie powodzi się najlepiej. Zbyt jest coraz mniejszy, w związku z tym no, piekarze też nie pieką tak, jak to piekli wcześniej, stąd tego chleba zostaje mniej, ale są tacy piekarze, którzy pieką więcej po to, żeby móc przekazać więcej tego chleba do banku chleba.
Ile osób korzysta z Banku Chleba w Bielsku-Białej? Jest ich więcej, mniej?
Co roku jest coraz więcej. W tej chwili to można liczyć około 550 rodzin.
W jakiej sytuacji są to osoby?
To są rodziny w trudnej sytuacji. Osoby, które przede wszystkim korzystają z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Takie, które znalazły się w takich, a nie innych warunkach, mają bez pracy, problemy z alkoholizmem, z ubóstwem. To są po prostu <laughs> najbiedniejsi mieszkańcy naszego miasta.
O, ludzie się już bardzo przyzwyczaili. Przyznam, powiem szczerze, że nie wyobrażam sobie, żeby Bielsko było pozbawione banku chleba. On musi być, bo ludzi potrzebujących jest coraz więcej.
Trwa zdejmowanie azbestu ze ścian Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Armii Krajowej w Bielsku-Białej. Jeden z największych kompleksów szkolnych w Bielsku-Białej nie był dotąd specjalnie ekologicznym budynkiem. Konstrukcja z lat, gdy miasto budowało się szybko i możliwie najtaniej, zawierała w ścianach zewnętrznych 36 ton modnego niegdyś, lecz szkodliwego azbestu. Materiał jest właśnie usuwany w ramach miejskiego programu termomodernizacji.
Na części ścian tego budynku są płyty acekol, które zawierają w swej strukturze azbest i te płyty w tej chwili są zastępowane innym materiałem. Na to zadanie pozyskaliśmy środki z Unii Europejskiej.
W styczniu podpisaliśmy umowę z wykonawcą. Zgodnie z tą umową do końca listopada te prace mają być zakończone. Prace trwają, azbest jest systematycznie usuwany i te prace przebiegają dzięki tej bardzo łagodnej zimie dobrze, harmonogram robót jest dotrzymywany.
To jest potężna praca, bo z tego co mi wiadomo, budynek jest wykonany w technologii takiej, nazwijmy to szkieletowej, więc to nie jest zdjęcie wprost z elewacji, tylko jakby głębsza ingerencja.
Oczywiście tam w ogóle zakres robót obejmuje zastąpienie tych płyt azbestem płytami, dokładnie to są płyty SZTO, bo taki akurat wykonawca takie stosuje. Natomiast oprócz tego jest remont dachu polegający na wymianie pokrycia, tam ciągłe były problemy z tym dachem, wymiana instalacji centralnego ogrzewania i wymiana kompletu stolarki okiennej, więc ten zakres rzeczywiście jest bardzo duży. Oprócz tego są prace towarzyszące polegające na izolacji ścian fundamentowych przyziemia i też ich dociepleniu.
Bardzo szkoła wizualnie się zmieni?
Myślę, że tak i to na korzyść. Zresztą już początki widać, bo już pewne fragmenty zostały wykonane i pomalowane.
W miniony czwartek na stadionie lekkoatletycznym w Wapienicy zainaugurowano cykl zawodów dla młodzieży szkół podstawowych. Organizatorem popularnych czwartków lekkoatletycznych jest klub sportowy Sprint we współpracy z Urzędem Miejskim w Bielsku-Białej oraz Bielsko-Bialskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji.
To już w tym roku są 20 czwartki lekkoatletyczne. Zapoczątkował je najszybszy biały, czyli Marian Woronin, do tej pory posiadający rekord Polski na 100 metrów 10 sekund, równo 10 sekund. Zaczęły się na stadionie dziesięciolecia 20 lat temu i w tej chwili są rozpropagowane na cały kraj i dotarły również do Bielska Białej. Jest to u nas w tej chwili trzecia edycja.
W ramach czwartków zaplanowano 6 startów. Imprezy odbywać się będą cyklicznie co tydzień aż do finału miejskiego 5 czerwca. Młodzież startuje w biegach, skokach i rzutach, a dla zwycięzców przewidziano medale.
Startują dzieci z klasy czwartej, piątej i szóstej i mają do wyboru konkurencje biegowe 60 metrów, 300 metrów i 1000 metrów dla chłopców, a 600 dla dziewcząt, a natomiast również konkurencje techniczne, skok w dal, skok wzwyż i rzut piłeczką palantową.
Te zawody się kończą finałem, rozumiem, a co dalej?
Cała idea jest taka, że spotykają się dzieci ze szkół bielskich i z pobliskich tutaj miejscowości. Startują 5 razy, następnie 5 czerwca jest finał miejski i najlepsze wyniki, czy osoby z najlepszymi wynikami biorą udział w finale ogólnopolskim, który odbywa się w Łodzi podczas ostatniego czy przedostatniego weekendu czerwca, 20-22 czerwca.
Dwie nowe gry miejskie dla spragnionych dobrej zabawy i poznania Bielska-Białej szykują wspólnie Wydział Promocji Miasta i Turystyczna Inicjatywa Klastrowa Bielska-Białej. Nie wszyscy wiedzą, więc wyjaśniamy, czym są tak zwane gry miejskie. Jest to dość nowa forma rozrywki rozgrywana w przestrzeni miejskiej. Jak podaje Wikipedia, łączy w sobie cechy happeningów ulicznych, gier komputerowych, RPG i harcerskich podchodów.
Questingu to jest odkrywanie miasta na nowo, czyli zwiedzanie miasta z taką dozą tajemniczości i niespodzianki, ponieważ wiąże się ona z odkrywaniem jakichś tajemnic lub zagadek związanych właśnie z miastem.
Nowe bielskie gry będą dostępne z końcem maja. Jedna, bardziej bajkowa, skierowana jest do dzieci i zostanie wydana na papierze. Druga, dla nieco starszych, z lekką dozą tajemniczości i sensacji, będzie dostępna w formie elektronicznej. Obydwie gry mają być bezpłatne.
W samej grze coś się wygrywa, nagrodą jest poznanie miasta. Jak to działa?
W przypadku gry dla dzieci przewidziane są drobne nagrody, to będą dyplomy i takie wpinki poświadczające ukończenie gry. Natomiast w przypadku gry dla młodzieży i dorosłych sama gra jest na tyle ciekawa, że nie przewidziano nagród.